To już był Taern wtedy?
Tak. Znaczy inaczej, to zupełnie się jeszcze nie nazywało, wyglądało totalnie inaczej.
No nie, oczywiście, ale to już, ale to już był jakby...
Zalążek.
Tak, to był ten projekt. Ten projekt tak się nazywał już, jak to była ta baza kodowa.
Czyli od czternastu lat, przynajmniej od czternastu lat, robisz cały czas tę samą grę.
Tak.
A jak, jak zawstydzony taki troszeczkę. Słuchaj, żeby nie było, bardzo podziwiam, bo tak, po pierwsze trzeba mieć w sobie dużo samozaparcia, żeby jednak czternaście lat wytrzymać przy, no nie jednej grze, oczywiście to mówimy przynajmniej o trzech różnych grach, czyli mówimy o tym prototypie, tak, o Taernie, który później w dwa tysiące ósmym,
dwa tysiące dziesiąty była oficjalna premiera, a
dziesiątym.
Mhm.
tam Open Beta, dwa, końcówka od dwa tysiące ósmego, coś takiego.
Wcześniej była Open Beta i teraz od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak? Dobrze mówię? Broken Ranks?
Premiera dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli w tym roku jest.
A wreszcie jak nie odrobiłeś zadania domowego?
No zobacz, jak ci będzie wypominał.
Czego nie, nie odrobiłem? Wszystko pamiętam, kurde. Pamiętam, jakie masz tytuły gier w ogóle, człowieku!
<laughs>
Ja w życiu, ja pam- pamiętam, że on Radek, w życiu nie byłem tak przygotowany do programu.
Nie, nie, no to zwracam honor,
Nie spóźnił się,
Jak masz na imię?
faktycznie.
Nie
Nie, nie.
był na czas.
spóźniłem się dzisiaj.
Dzisiaj jest po prostu fantastyczny dzień, wiesz.
Cholera.
Wiosna przyszła.
Jest prowadzący na medal.
Nie, nie, opowiadaj, to słuchaj, to jest, to, to jest, to jest,
<laughs>
To jest twój czas.
to jest twój czas, nie mój.
A nie, czekajcie, musicie mi pomagać, bo ja tak, bo jestem, jestem programistą, ja
Nie, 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 teraz to proszę bardzo, radź sobie sam. Obraziłeś prowadzącego, robisz sobie z niego żarty, teraz prowadzący ci nie będzie pomagał.
Nie wiem, może coś o operatorze jeszcze chcesz powiedzieć.
Dobra.
Właśnie, o, powiedz o nim kamerzysta. A on ci powie, że jesteś informatykiem, co jest zawsze moim ulubionym żartem.
Nie, operator, widać, że jest pełna profeska. No więc dalej to szło tak, że ja sobie tą gierkę dłubałem, coś tam zaczynałem się uczyć, coś zaczynało z tego powstawać, bo znaczy jakby takie podstawowe wykształcenie programistyczne miałem w miarę okej, natomiast gier nie potrafiłem robić zupełnie.
Wszystko sam? Wszystko sam?
Na początku wszystko sam. E, Grafiki do gry wycinałem sobie, wtedy Oblivion był popularny, to wpisywałem sobie kody na latanie, e, robiłem screenshota i wycinałem zamek na przykład. I wsadzałem go <laughs> do prototypu, bo to, to był czas, że nie było jeszcze sklepów, nie było w ogóle Unity, więc asety były ciężkie, ciężkie do pozyskania, więc to był mój sposób.
Poza tym byłeś studentem, no szanujmy się.
No i sobie coś tam programowałem dalej. E, miałem kumpla takiego, który zobaczyłem, że coś tam ładnie rysuje. Jednak się do niego zagadałem, że ty stary, a żebyś coś narysował zamiast tego zamku z Obliviona, to, to może jednak byśmy coś zaczęli robić tak, żeby już można było to chociaż pokazać. No i tak się z nim zgadałem. On wtedy pracował jako ochroniarz w Rossmannie w ogóle. <laughs> A zna...
Origin story, muszę ci powiedzieć, na razie masz gruby. Ja ci powiem dlaczego.
Znaliśmy się z treningów taekwondo w ogóle, więc jeszcze zupełnie, totalnie co innego. No ale tak się dogadaliśmy gdzieś tam po godzinach. Ja, ja generalnie, żeby się utrzymać, to robiłem jakieś e, stronki internetowe, pozycjonowanie i takie rzeczy, e, a drugi etat to dłubałem sobie, dłubałem sobie tą gierkę. No i zgadałem się z nim, on zaczął robić do tego grafę. E, miał kumpla jeszcze takiego, który dołączył do nas następny rok później, to jest nasz trzeci wspólnik, Gabriel Marczak.
On...
Jeszcze tego drugiego kumpla nazwij, żeby...
Przepraszam, tak. A, dobrze, dzięki za pomoc.
A, widzisz.
To jeszcze aż tak bardzo nie...
No i kurde, pomogłem mu, a mogłem go jeszcze wkopać w wspólnika,
Po...
Pogrążyć na koniec.
no.
Pierwszy wspólnik Tomasz Lechowski. Art Direm jest w tej chwili u nas w firmie. A drugi wspólnik to Gabriel Marczak, który był z wykształcenia polonistą. No i on zaczął pisać do teksty.
Pisać teksty.
I co wtedy robił w tym czasie?
Więc mieliśmy już wszystko, co potrzeba, żeby zrobić dużą grę M M O R P G.
Dokładnie.
<laughs>
Krzysztof, a co, co robił ten trzeci wspólnik w tym czasie? Bo wy robiliście zawodowo inne rzeczy, nie utrzymywaliście się jeszcze wtedy z gier.
Tak, on jeździł po Polsce i był handlowcem, wciskał ludziom kursy e, nauki e,
Okej.
M M L robił.
szybkiego nauczania.
M M L tak zwane robił, tak?
<laughs> Okej.
Tak, i szybkiego czytania.
Czyli ty pozycjonowanie stron, drugi kolega ochroniarz, trzeci handlowiec wciskający kursy.
Ja mam wrażenie, że wyście zrobili tego, tego M M O S a jako pierwszą grę, bo nikt wam nie powiedział, że nie, nie robi się M M O S a jako pierwszej gry.
Dokładnie tak. <laughs>